Cześć. Siema, pozdrawiamy wszystkich. Z Kamilem jesteśmy na wycieczce. Na razie sprzętu nie ma. Za jakiś czas, jak dobrze pójdzie, będzie. Za parę dni. Jesteśmy, jesteśmy, jak to powiedzieć, no w Orlu, koło Orla, no czy jak to powiedzieć, przy rzece Redzie, właśnie przy tej, przy tej śluzie i zobaczcie, z daleka idziemy. Myślałem, że sobie myślę, kurczę, ktoś posprzątał śmieci, czy co? Jakiś Forest Challenge zrobił, a to no, posprzątał. No, posprzątał tak, że widać kibel, o, kibel i różne jakieś plastiki wystają z, jakiś, z jakiegoś remontu. O, tak to wygląda. No, takich my mamy właśnie wspaniałych obywateli. <laughs> No, naprawdę, kurczę. Kto to tu mógł wywalić? Zamiast to wywalić normalnie do śmietnika gdzieś, to kurczę, w takim miejscu, przy koło rzeki, w takim kurczę spokojnym, gdzie ludzie chodzą sobie na spacery, o, gdzie śluzę widać, w takim miejscu śmiecą. Przecież to się w głowie nie mieści. Kamil zauważył żabę, mówi żaba, żaba, a to jest ropucha. Ropuszka.
Może ona pójdzie do wody, zobaczy jak ona skacze, bo ja nigdy nie widziałem.
No tak, leci do wody.
Zobacz, szybciej, bo jak zobaczy jak skacze.
Nie, zanim ona do, dobiegnie do tej wody, to wiesz, o teraz ona już idzie, ona już jest zmęczona. Czekaj, weź się odsuń z te, tego cienia, nie rób. O. Ona mówi, kurczę, przyszli jacyś mi tu zawracają gitarę, a ona się kręci w koło. <laughs> Nie wie gdzie iść.
Tam jest woda.
Dobra, idziemy tutaj. Na razie tak o. Idziemy sobie na śluzę troszkę pospacerować. Wczoraj byliśmy przy koniach, tam też kawałek dalej stąd. W tamtym kierunku, jak się będziemy szli, teraz wracać, bo szli, przyszliśmy sobie starymi torami. Tutaj przy kanale, tam z tamtej strony przechodzą, tam mogę powiedzieć za kanałem. O. No i teraz będziemy wracać tamtędy i tam może znowu przy koniach sobie trochę popatrzymy. Tu jest fajnie, kurczę. Nieźle. Trzeba uważać, żeby mi telefon nie wleciał. <laughs> Bo tutaj bym chyba raczej nie zanurkował. <laughs> Naprawdę, tu pewnie jest głębokość niezła, kurczę. W ogóle po tej stronie tu widać, że jest, że jest wy, wymyte. Pewnie z dwa metry jest, jak nie więcej. No. Tak się nieraz zastanawiałem w sumie, z którego roku może być ta, <coughs> może być ta śluza, ale nie wiem. Czy to była jeszcze za Niemca zrobiona i później jakoś trochę odremontowana, czy co? No nie mam pojęcia. Nie widać tu w sumie żadnych takich jakichś napisów.
Też oczywiście tu ktoś pewnie musi, zasępił się na ogrodzenie i to wszystko wyciął, nie? Bo to kurczę, ja nie wiem. Trochę złomu, kurde, tam sto kilo, sto kilo złomu czy coś, to kurczę, powycinają. I kurde, zadowoleni, nie? No. Jak dzisiaj będzie jakiś filmik, to tylko taki o. Taki, z podglądowy, jak to się mówi, z wycieczki. Kamil! O. O, tu jest też głęboko. Widać. Wiry jak nie wiem, kurde. To bym miał stracha popływać. W sumie tak. No, widać głębokość niezła. Prawda. Nawet czysta woda jest dosyć. Taki trochę chyba wyższy poziom jest. Albo gdzieś, nie wiem, czy mają bardziej gdzieś spuszczone, spuszczają z jeziora, czy coś, bo to z tego, z tego jeziora Orle to idzie. Wiesz, jak tu jest głęboko? Kamil. Ojej, strasznie.
Ja.
Dobra, może jeszcze nagramy później coś. No idziemy tutaj, szukamy koni. Trochę trawy żeśmy narwali. Kamil też trzyma.
No co?
<laughs> A koni nie widać, nie? A tu jest ładnie, naprawdę. Tu jest super zrobione. Tu jest tak czyściutka woda, że wszystko widać dosłownie, co w niej pływa. Co w niej pływa wszystko. Tam jakaś taka budka lęgowa dla jakiegoś ptaszka chyba takiego, takiego wodnego.
A tam jest gniazdo.
Tam widać też tam było. A gniazdo, a właśnie. Gniazdo. Widzieliśmy tam u góry. Na drzewie. Jakieś ptaki tam się chyba już zalęgły, bo tam wczoraj było głośno. A tu mają tak fajnie porobione. O. Przepływa jeden stawek. Później tam dalej drugi. Wczoraj tak sobie myśleliśmy, ciekawe czy tu są jakieś ryby. Czy można by tu było jakieś pozwolenie dostać od leśniczego albo coś, żeby sobie tak powędkować. Nie wiem, tak. Taka czysta woda jest, kurczę, w sumie. Nie wiem, czy tu jakieś karasie, czy coś, czy tu żyje. No dobra, idziemy dalej, zobaczymy, jak koni nie będzie, no to trudno. Gdzieś im tam wyrzucimy. <laughs> Wyrzucimy za ogrodzenie trochę tej trawy. Do jutra chyba przetrwa, nie Kamil, czy nie? A może sami zjemy, co? <laughs> Co? Spróbujemy, jak to, jak to smakuje. <laughs> Będzie... Później będziemy pierdzieć kiszonką. <laughs> Nie? Dobra, za, idziemy dalej, zobaczymy, czy konie są. Tam może przyjeść, przy leśniczówce zostawimy.
No i nie ma dzisiaj koni. Na żadnym z pastwisk tu, tych łąk małych wzdłuż rzeki, co mają. Ale jest dzisiaj super pogoda, naprawdę. Najcieplejszy chyba dzień w tym roku. Jak na razie, nie? Kamil, powiedz.
No tak.
Powiedz, co byś powiedział youtuberom teraz? Ci, tym, którzy siedzą całymi dniami w domu, zbunkrowani, co im powiesz?
No nie wiem.
Że jak mają okazję, to niech wychodzą do lasu, nie?
No tak.
Że w, w lesie nie ma koronawirusa, nie?
No nie.
No. To jest to, że jak jest okazja, to trzeba korzystać. A nie, że oni zabraniają nam chodzenia po lesie albo coś. Bez sensu to jest.
I na, napiszcie w komentarzach, co robicie na kwarantannie.
O. O, co robicie na kwarantannie? O. Kamilowi też możecie. Musisz powiedzieć, jak się ten twój yy, kanał nazywa, jak to jest?
Snake i ty.
Aha.
Sy z dużej, Nike z małej i ty razem z dużej.
Dobra, napiszemy coś w jakimś komentarzu. Dobra, później mi powiesz, jak to jest. No. Fajnie, super. Idziemy do domu. Dobra, trzymajcie się.
Nara.
Pozdrawiamy. No, na razie.
Nara.
Hej.